Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale. I dzisiaj już dwudziesty trzeci dzień naszych vlogmasów.
A będzie trochę inaczej, bo najpierw kalendarze, a potem śpiewanie.
A Was zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. No, jestem ciekaw, co tam dzisiaj będzie.
Ja też. dwadzieścia trzy, mam małe pudełeczko.
Szybko znalazłem, zobacz. Ja mam następną końcówkę bitową, która tak wygląda.
A ja mam perfum.
Pokaż, Zenek.
Zobacz.
O, fajny.
I słodycze.
Słodycze.
dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. No nie zostało już dużo tych zamkniętych okienek.
A u mnie następny Mikołajek.
A ja mam torcik czekoladowy.
Tak, na dzisiejszy mini koncert wybraliśmy dla Was trzy piosenki. Jedna niemiecka, bo w Niemczech mieszkamy.
Druga polska, bo jesteśmy z Polski.
A trzecia to niespodzianka.
A Was zapraszamy do słuchania.
Tak. <laughs>
O
O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter.
Du
Du grünst nicht nur zur Sommerzeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter.
O, nie trzeba.
Tak. Gotowy?
Tak. Przybieżeli do Betlejem
pasterze,
grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój
na ziemi.
A teraz co do niespodzianki, musimy się przyznać, że niestety nie znamy się na piosenkach kościelnych, ale szukając w internecie znaleźliśmy coś, co wpadło nam w ucho.
I to na kanale Kruszwila. To on nas zainspirował swoją wersją śpiewania psalmu. Nie wiemy, czy śpiewa się to w święta, czy bez okazji, ale nam się to podobało.
Tak. No to...
Pan jest
pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, wody spokojne prowadzi mnie.
na
Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Siema, jestem Benek.
A ja Zenek, witamy na naszym kanale.
Dzisiaj już Wigilia i otwieramy ostatnie okienka naszych adwentowych kalendarzy.
To takie dziwne uczucie, że vlogmasy się już skończyły. Też tak masz?
Czuję to samo.
Ale mamy na dzisiaj jeszcze okienka do otwierania.
Więc zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. O, ja mam dzisiaj duży kartonik. Zobaczymy, co jest w środku.
Zobaczcie, ja mam otwieracz do butelek w formie klucza. Ciekawie zrobione.
Fajne. A ja mam żel pod prysznic.
Duży, nie?
Duży, tak. I teraz słodycze. Jeszcze cztery. Mamy. O, ja mam fajne serduszko w złotym opakowaniu.
A u mnie Mikołajek. A teraz krótkie podsumowanie naszych kalendarzy.
Tak.
Zacznę może od tego od Zenek. W skali od jeden do dziesięciu, ile byś dał za ten kalendarz?
Tylko trzy, bo tyle Mikołajków w jednym kalendarzu jeszcze nie widziałem.
Zgadzam się z tobą.
A co powiesz o tym?
No tu bym dał jakieś cztery.
Wiesz co, ja tylko trzy, bo za taką cenę więcej nie idzie dać.
Masz rację, faktycznie. No.
A teraz moje pachnidła. Co powiesz?
No tu też bym dał jakieś trzy może. No.
No ja też daję trzy i komentować tego nie będę, bo nie warto.
I na koniec został jeszcze ten kalendarz.
To jest mój faworyt.
No ile byś dał?
dziewięć na dziesięć.
Tak, ja też. Pokażemy wam zaraz, dlaczego z Zenkiem tak myślimy. W futerale znajdują się klucze imbusowe, przedłużka i główny, o, teraz przewróciłem te aniołki, i główne narzędzie, które w środku ma końcówki bitowe i to jest bardzo ciekawie zrobione. Fajne.
Naprawdę ciekawe.
Mhm.
No i jeszcze do tego otwieracz.
Właśnie, ten otwieracz na koniec.
Super.
<laughs> I to tyle na temat kalendarzy, a teraz życzenia.
Kochani widzowie, życzymy Wam pogodnych świąt, bez względu na sytuację, jaka panuje na świecie. Niech w Waszych sercach zagości spokój, radość i miłość. Cieszmy się tym, co mamy i przestańmy narzekać, bo narzekanie niczego nie zmieni, a wręcz przeciwnie, potrafi wszystko zepsuć.
Święta to nie czas stresu i nieporozumień. Cieszmy się obecnością naszych bliskich, dobrym jedzeniem i świąteczną atmosferą. Być może w tym roku znajdziemy więcej czasu dla samych siebie i nie chodzi o fizyczny odpoczynek, ale o refleksję, na które na co dzień rzadko możemy sobie pozwolić. Kochani, raz jeszcze zdrowych, radosnych i spokojnych świąt.
A teraz szczególne podziękowania dla wszystkich widzów, którzy przez czas Adwentu każdego dnia byli z nami.
Dziękujemy również naszemu kamerzyście, bez którego nasz kanał by w ogóle nie istniał.
Dziękujemy za oglądanie i do następnego razu.
Widzimy się wkrótce.